Siemanko, dzisiaj zajmiemy się wymianą podświetlenia licznika razem z ekranem. Jak widać u mnie tutaj jest wypalona część ekraniku i zamierzamy to dzisiaj zrobić. Mniej więcej po pierwsze najlepiej przygotować sobie inny licznik, dowolny inny licznik może być. Ważne, żeby miał sprawny ekranik. No i zabieramy się do pracy. Po pierwsze trzeba odkręcić tutaj licznik, mianowicie tu jest jedna śruba i tu jest druga śruba. Ja mam te śrubki odkręcone, bo nie potrzebuję ich, znaczy nie są potrzebne. Naciskamy tutaj, wyłączamy sobie, naciskamy sobie tutaj, licznik nam wychodzi. I teraz mamy trzy kostki, białą, niebieską i czarną. Musimy sobie jakoś go tak położyć, o. Tutaj są trzy zapadki, ciach. Wyciągamy sobie jedną kostkę, wkładamy sobie rączkę, wyciągamy sobie drugą i wyciągamy sobie trzecią kostkę. Teraz musimy tak przesunąć kierownicę, żeby licznik nam wyszedł. Proszę bardzo, mamy licznik na wierzchu. No i w takim razie przechodzimy sobie do stołu i będziemy rozmontowywać licznik. Dobrze, jesteśmy przy stole. Tu już mam licznik, stary licznik działający w 100% rozkręcony. Śrubka jest tutaj, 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 tutaj i tutaj. To jest Torx 10. Ładnie sobie go otwieramy. Mamy nasz licznik na wierzchu. I teraz tak. Tu mamy nasz ekranik, którego musimy rozmontować. Przyda nam się coś ostrego, jakiś nożyk, który łatwo nie pęknie, tak jak nożyk papierowy. No i zaczynamy Podważać. Jeśli pęknie jedno z dwóch, to nic się nie stanie. Jak pęknie więcej, to już może być źle. Dobrze, te mamy sobie podważone. Teraz bierzemy tego. I tutaj mamy ostatniego, tu w tym miejscu mamy ostatni podważnik, który dosyć często się łamie, bo nie ma do niego zbytniego dojścia. O, widzicie? O, poszło. Teraz powtarzamy jeszcze raz z tymi tutaj. Raz, dwa i powinno zejść rączka. W ten sposób. Uważając przy okazji, żeby nie uszkodzić samego wyświetlacza. O, wygląda to mniej więcej tak. Taka blaszka. No i mamy na wierzchu wyświetlacz. Podważamy sobie go powoli. Proszę bardzo. To jest nasz cały wyświetlacz. Teraz trzeba będzie go przełożyć do nowego licznika. Bierzemy sobie licznik, który był w aucie. Odkładamy sobie, żeby nie przeszkadzało. I rozkręcamy. Mamy licznik na wierzchu. Tak samo. Uważajcie, żeby nie pogubić śrubek. I powtarzamy operację. Ja już tutaj miałem wcześniej robione. Mam złamany ten zaczep.
Wyciągamy. Tak samo wyciągamy nasz wyświetlacz. Ta karteczka dociskała go, żeby pokazywał. Bierzemy wyświetlacz z poprzedniego licznika, wkładamy na miejsce, zakładamy docisk i skręcamy wszystko. Ok, mając tak skręcony licznik, możemy iść do samochodu, sprawdzić, czy wszystko działa jak należy. Dobra, jak widać, zamontowałem już licznik i testujemy. Wszystko działa jak powinno. Zero problemów. Jeśli film Wam się podobał, to zostawcie lajka, może suba, jeśli chcecie. I do usłyszenia w kolejnym. Siema.